Witajcie nasi drodzy. Znajdujemy się pod totalizatorem sportowym i pójdziemy sprawdzić, czy można stamtąd wynieść trochę używanego hajsu.
<laughs> Ej, ja bym przyjęła nawet używany hajs, nie?
<laughs>
Ja nie musi być, no moja babcia musiała mieć nowe, ja mogę mieć używany.
Wyprasowane musiała mieć.
Musiała mieć wyprasowany, dokładnie.
Normalnie. Tak, co to jest za czapka? To ma być złoty kolor, a nie żółty. Najdroższe, wasze dwie ulubione <laughs> grube korespondentki z Ciuchlandu mają kolejne okienko kalendarza lumpeksowego do zdrapania, więc uwaga.
<laughs> Do zdrapania.
Wcale się nie przybliżyłam.
Wiesz, że raz zdrapałaś, że raz nie zdrapałaś? Musisz jeszcze zdrapać. Za tamto niezdrapanie. Inaczej.
Jesteśmy przy ulicy Targowej.
Pod stylówką, do której właśnie zaraz wejdziemy.
No i będziemy sprawdzać, co tutaj jest świątecznego.
I na pewno jest tutaj bardzo dużo sylwestrów, Stallonów, a może będzie coś na korasony.
Bo już tam nie patrzymy. Chodźcie z nami. Toż to vintage.
Ja poproszę ten żaket. Żaket.
A może sweter?
We will żaket. Albo swetr. Odzież używana.
Jak to musi być gorąco, żeby mam roztwarte na drzwi, a tu przecież zawsze piździ.
O Jezu, już się boję.
Proszę, takie, to takie studniówkowe z kiedyś, nie?
Autasy, tatuasy.
Tak,
Bo to nie taki znany materiał studniówkowy, tatuas.
Tatras. Od razu z geografią.
<laughs> No ale tautas też może być.
Geologią. Bo tu powiedziałaś tatuasy?
Tak.
Proszę, zapraszam.
No nie, no ja czuję się zaproszona.
Proszę. Proszę. Jak?
Jezu, kobieta się w choinkę zamieniła i mąż nie zauważył.
A wiecie co? To jest ten motyw tej sukienki, że jak ją macie na sobie, to cały czas dupsko robicie. Robicie taniec, bo wam podjeżdża do góry.
Dancing dupalec.
Mhm. No chyba, że ktoś nie ma pośladków, no to ma dobrze, bo wtedy nie podjeżdża.
Ja bym powiedziała, że nie mam ze względu na płaszczyznę, ale jednak mam.
Ale masz boczne boki.
Było miło z tobą nagrywać.
Do widzenia.
Żegnam. <laughs> A zobacz na tą sukienkę, zobacz, ona ma łączone... To jest sukienka tak zwana zasłonowa.
Na randkę. Na randkę.
Tak, ale zasłonowa, że wystarczy nieco unieść i się wszystkie wypinają.
Chcesz górę, to górę zdejmujesz, chcesz zdejmować dół, to zdejmujesz dół.
Właśnie, można sobie wybierać.
Możesz zostać w jednej części.
Bardzo elegancko i potem założyć do dżinsu.
Aż muszę zobaczyć, czy rzeczywiście... Nie, no nie ma fejka.
Nie, że zero fejura.
Nie. To nie jest <laughs> jak w Ikei fejka.
<laughs>
Roślinki te plastikowe w Ikei to są fejki, nie?
Tak, a ja zawsze się zastanawiam, czy przypadkiem to nie są te stoliki. Nie, stoliki są laki. Stolik, który jest na wyposażeniu każdego studenckiego.
Bo masz szczęście, jak przetrwa więcej niż jeden dzień bez zalania i paździerz mu nie napuchnie.
Chyba jak jedną imprezę, jak mnie.
Ty już przedstawiłaś, chciałam powiedzieć, że ty już przedstawiłaś cały cykl życia laka.
<laughs> Tak. Ej, to jest fajna sukienka, dosyć duża.
Mhm.
Na biodro. To nie będzie ładnie na biuście leżało, moim zdaniem.
Ale zobacz, nie, ja już widzę, że to jest spłaskator Corasona.
Tak.
Załóż mi rękawiczkę.
Płaszczynburg.
Leć, Jezu, zobacz, a to takie trochę...
Jak to błyszczy. Nie, to.
Ej, ale to jest taka trochę, spójrz, taka trochę lata 2000. Tu taki ala ramionczko, tu taki ala lejący się dekolt.
Tak, tak, tak. Tak, dokładnie.
To dla Rudej Grażyny bym powiedziała. To już się, to jest 2016, którego nie chcemy z powrotem. Ty, ale wyobraź sobie, jak będzie to wyglądało, przecież cyc pod szyjem.
Ej, ale te sukienki naprawdę są ładne. A zobaczcie, jaki ładna.
Ale ona się będzie bardzo źle układała.
Proszę. Tutaj dla praskiej Jessy na Sylwestra też jest odpowiedni strój.
No powiedz, ona będzie się twoim zdaniem dobrze układała?
Nie.
No litości.
No bo to są, słuchajcie, <laughs> zależy od firmy. Niektóre są...
Ja się obruszyłam.
No ej, tu zobacz, jaka na mnie. Nawet bym się zmieściła. Chociaż nie, nie zmieściła.
Spójrz.
Ej, a ty nie chcesz takiej na święta?
A co robimy na święta?
Nie wiem. <laughs> Zobacz, jaka piękna. 120 zł. One są powyceniane tutaj, z tego co widzę. To są sylwestry dawne.
Dlaczego ty mówisz, że nie wejdziesz?
Bo nie, to nie jest dla mnie ten...
Machajache. Jaka długa ona jest.
No, jak się rozszerzy pod wpływem założenia na ciało, to będzie krótsza.
Ja powtórzę. Dobrze było miło.
Nie możesz opuścić tych romskich klimatów. Dlaczego romskich? Zaraz wam pokażę. Więc.
Dawne życie poszło w dal. Dziś na zimę ciepły żal. Tylko koni, tylko koni.
Bardziej to wzór, w sensie te cekiny takie, ale tak to jest to jakiś arabski komplecik.
Komplecik. Gorąca turczynka. 50 plus.
O, mi się to podoba. Wiadomo, ja to lubię takie babcine klimaty.
Ej, ale może to przymierzysz? Bo widzę, że i w ramionach jest większe.
Proszę Państwa, 95 zł, a to jest 40, w to nie wejdę w życiu.
To elo.
Elo. Orzesz w mordę, a to jest do sprzedania? Zajebista. Mi się podoba. Normalnie krynolina jak.
Poczekaj, spróbuję coś załatwić.
Mamy tutaj, proszę bardzo.
Bardzo ładny jest ten kożuszek, mi się podoba, dosyć długi. Big Bok i falbanki, ale niestety trochę zmechacony. O, bardzo fajny hem. Taki dosyć sztywny. A, zaraz wam pokażę, bo ja to wam pokazuję tak, że tego nie widać w ogóle. Jakieś sztuczne futerka. Tak, tu też są zawsze fajne płaszcze, chociaż większość z nich, o, monki.
Niestety.
No.
Niestety udało mi się ustalić, że stelaż będzie się kurzył forever.
No, wiadomo. <laughs> O,
Powiem ci, że tutaj przez odnowienie tej ściany aż butikowo to wygląda.
doprawdy, ceny też się zrobiły butikowe.
Via Appia. To od razu masz adres do Google Mapsa. W pierwszym lepszym włoskim mieście. Dajcie norkom żyć.
Ale Tadeuszom Norkom? Tadeuszom Norkom po prostu. Co to jest, sweter?
No chyba szlafrok. Nie wiem, to coś nowa.
O proszę, świąteczne akcenty w postaci reniferków. Jakieś chusteczki, brzydkie jak nie wiem, ale cóż.
Słuchajcie, milion lat temu na Allegro znalazłam takie buty tylko w kolorze czarnym.
Allegro?
Tak.
Nie.
Na Allegro, na Allegro. I uznałyśmy, że są genialne, że po parze zamawiamy.
No.
Kosztowała jedna para 139 zł. Przyszły, wytrzymały dwa założenia, bo to była tektura powleczona takim skajakiem.
A. I tak się skończyły nasze szukania butów po Allegro, takiego wzoru. No teraz to jest tak, że tych wzorów w internecie jest naprawdę bardzo dużo. Możecie sobie wejść na jakąkolwiek stronę i znajdziecie, co chcecie.
Ej, bez kitu, tutaj jest dzisiaj mocny 2016. Jakie bajkery. No nie?
Ale te są spoko. Z tymi paseczkami. 79 się zapowiadało dobrze, ale to jest chyba naszyte. Tak jak Mizunia stwierdziła słusznie.
Tak. Jakiś filc. Bo tak, a co to? A co to jajco?
Jajca. No i jak widzicie, swetrów tutaj jest skolko i ugodno.
Ale jakie luzy są dzisiaj w oglądaniu, nie?
Mi się wydaje, że tu zawsze są w miarę luzy w oglądaniu. O mój Boże, co za wzory. Są też pidżamy. Anrolfi.
Niektóre te metki nawet wyglądają jak taki lekki vintage.
To bardzo dziwny Mikołaj, czy to jest jakiś krasnoludek? Ktoś zna tę postać? Ale są też świąteczne rzeczy. Chcecie, to możecie sobie coś tu wybrać. Świąteczne skarpety. Ciekawe, czy to do ozdoby, czy można kupić łańcuchy. W każdym razie jesteśmy teraz na męskich
Chciałam ci pokazać Lux Lastrico, wytuptany nieźle. Proszę bardzo, aż na zgięciu Haluksa. Chłop tak wirował tą babą, że ona 7 prań robiła podczas...
Może aż mu się lastryko odbiło na bucie.
Proszę bardzo, pokazuj.
Takie piękne sztyblety do jazdy konnej, skórzane, 95 zł. Słuchajcie,
Nawet całkiem niezniszczone.
to jest jak za darmo. Jak wy je kupicie, to jakbyście zaoszczędzili 600. Ale pozwól, pozwól.
Pozwalam.
Słuchajcie, widzę, że to po tym samym koślunie jest. Te trzy pary są po tym samym chłopie. On tak tymi babami wirował, że on tam trzy prania on nie ma, nie? Na tysiączku przy wirowaniu. Zobaczcie. Tutaj, jak czuł, że on wyruszy w podróż po wybrankę serca.
Nie, on zbierał po prostu stempla zamiast do paszportu. Dawaj mnie na buta, panie.
Śmiesznie by było, jakbyśmy się nie śmiały.
Wiem, ale nie mogę, bo my się śmiemy ze swoich żartów, w przeciwieństwie do innych ludzi.
Ale chciałam powiedzieć tak.
Chciałam powiedzieć, że tutaj z kolei wygląda, jakby gdzieś na wycieczce spotkał jakiegoś węża i powiedział, bardzo ładny motyw, ale coś za mało kolorowy.
Daj Jessa tego lakiera. Pazury se ostatnio zrobiłaś. Normalnie mówię, krokodyl mnie całą noc tam.
Przestań, nie mogę powiedzieć.
Słuchajcie, Julia mi potwierdziła zakulisowo, że chłop był jeden właścicielem tych trzech par, ale ewidentnie Lastriko najbardziej mu do gustu przypadli.
Tak. Tak, bo najczęściej noszone widać.
Ale zobaczcie, jak zapiętka. On wkładał i wyjmował te stopy. Wkładał i wyjmował.
Bez rozwiązywania widać.
Dobrze, że stopy.
No, te <laughs> krawaty. Ale cały czas bardzo... Widzicie, to były buty poprawiające humor. Do tego taki szal.
Do tego taki szal a la Mountain Peak. Zobacz, jaki Nike.
To chyba nie jest Nike.
Dlaczego Beach Club? O chuj ci chodzi. Słuchajcie, jak chłop będzie bogaty i będzie miał więcej niż jeden ciągnik i traktor, to może on wam nie powie, ale będą znaki.
Posprzątamy.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
A to jest jakiego rocznik?
Co? Nie, numer osadzenia siedział za niewinność.
Za ten ciągnik, bo go zajebał.
Jezus Maria.
Albo i nie.
Jezus. Nie, tam. O Jezu.
Nuda.
Dobra, zaraz zwiesimy.
Miami.
Ester Miami. Ale ty ładny, mi się podoba ta koszulka.
Tak, to jest fajna, taka w stylu retro.
Fajne, nie kupujemy. Słuchaj, ja nie wiem, ale mi się wydaje, że tutaj dziwne są te bluzki.
One chcą do ciebie iść.
Witamy serdecznie sekcję świąteczną. Opowiem ci, że ja nie mogłam się doczekać.
Sekcji świątecznej?
A tak, a zobacz, bo pamiętam, że tu była taka bogata.
Ale to jest skajek. Na pewno.
Skajak? I jeszcze patchwork udaje.
No.
Zobacz, jaka szalona torebeczka.
Tu są w ogóle...
Spójrz. Szalona torebeczka.
No.
I to jest więcej tych torebek.
Tu ja czekam.
O, słodziak. Proszę uprzejmie. Dobra, Mikołaj coś zmajstrował. On się nie ukrywa przed dziećmi. On coś ma na sumieniu. O, tutaj taki niby trochę classy, a niby trochę nie classy. Winner Xmas Dinner. <laughs> Okej. Elfie. Birth Christmas. Szalone to jest. To jest chyba z pagiem. Tak. Help for Heroes. No nie. Dobra. Etiuda pod tytułem Jednorękie nakładanie koszulki na wieszak. Dame, uda się. Hehe. Ale nie wiem, dlaczego spadła. Christmas... Ja przepraszam, ale ja nie mam cierpliwości takiego spadania. On jarał. Ewidentnie coś mają. Czy to jest orzeł? Czy to jest indyk? Nic nie rozumiem. Let me take an elfie. A że selfie, okej. Jakieś bombeczki. Rebellious Hope. To jest świecące. Widzicie, tutaj są lampki. Dobra, to jest każdy na kogoś ewidentny wydruk. Ale te swetry są... Jest z czym wybierać, słuchajcie. Grinchuś.
Ale jeszcze nie zobaczyłam niczego szałowego. Nie leć! Nie leć! Mam dosyć tych spadających bluz. Ej, jakby tu były prawdziwe perły? Przemyślałabym. Bo to jakaś taka, troszeczkę mi się wydaje w klimacie filmów noir, no nie? No nie wiem sama co sądzić. Chyba nie. Z M&M'sowego sklepu. Świąteczny sweter M&M'sowy z pustym tyłem. Tył jest skamem. Tu się dzieją rzeczy. Boże, jaka smutna fajka z tego nosa. No nie? Człowiek się spodziewa, że tak? Bałwan będzie miał taki sztorc nosowy, a on ma taki smutek. Microsoft London Development Center. O gosh! Poznajecie, co to jest? <laughs> Poznajcie, co to jest? Był taki film, Boże, aż mi się język zaplątał. Był taki film dokumentalny, serial dokumentalny na Netflixie o tych ludziach, którzy tresowali, trzymali właściwie jako zwierzątka domowe zwierzęta dzikie, czyli tygrysy, lwy. I to była największa przeciwniczka tego i nie pamiętam, jak on się nazywał. A tu? Koszula, ale ogród botaniczny. Ale muszę wam powiedzieć, że fajnie są bardzo wyeksponowane te rzeczy, szczególnie cekinowe.
Czy to jest ten? Z tego serialu na tym?
<laughs> To jest dopiero świąteczny sweter, co? Ej, on miał grać. Co? A, już idę płacić. A, one tak, już myślałam, że to jest taki wodny.
Dobra, chodź do...
A zobacz, jaki tu jest komplet jeszcze tych oficerek prawie, że.
Tu jeszcze są, zobacz, tu jeszcze są zimowe.
Pingwin.
Są na poliestrze.
Ej, są. Kobieta siedzi i słuchajcie, ona tu siedzi cały czas. My wychodziły,
Z tyłu to trochę Camilla Parker Bowles.
Camila Parker, bo... Proszę bardzo. Dobrze. Cóż to był za lom?
Jest tutaj dużo.
Jest tutaj dużo i tu się dzieje. Przyjemnie się tutaj chodzi. Z łatwością można sobie coś znaleźć, ponieważ bardzo przejrzyście jest wszystko powieszone, wszystko ma swoje sekcje i te ubrania nie są takie brudne też.
Tak. Jest dużo ciuchów, butów, są sylwestrowe ciuchy, świąteczne ciuchy. Mało jest naturalnych tkanin, ale ja myślę, że one są wykupione, bo pani mówiła, że tutaj jest dostawa zaraz.
No, dostawa jest jutro, także myślę, że jutro rano, a nie wiem, czy wiecie, ale podobno w którymś lumpeksie przy ulicy Targowej na nowej dostawie było tyle ludzi, że złamano osobie rękę w łokciu i wyrwano drzwi w witrynie.
Tak. I wyrwano witrynę.
Tak się pchali. Dlatego ja się boję nowej dostawy w lumpeksie.
Nie było tam nas. Nie było jakby co. My tu byśmy nie przyjeżdżały na dostawę nigdy.
Nie, to nie my. Nie. Absolutnie. Dajcie znać.
Nie, jutro rano. Słuchaj, może by.
Słuchaj, ale byłby vlog.
<laughs> Tak.
Chyba jakbym kamerę ubezpieczyła wcześniej dodatkowo.
Musiałabyś ten założyć GoPro i taki, wiesz, wodoodporny, kuloodporny.
GoPro na klatkę. Kuloodporny, no.
Kochani, jeżeli podobał nam się, no nam się <laughs> podobał, jeżeli podobał wam się ten odcinek, to oczywiście dajcie lajka.
Koniecznie powiedzcie, które laksy, która para butów najbardziej wpadła wam w oko.
Tak.
Ja jestem jednak team Elastrico.
A wśród osób, które powiedzą, która wpadła w oko, wylosujemy osobę, która dostanie je dla swojego męża. Co wy na to?
<laughs> Albo dla siebie. Trzymajcie się.
Są tak duże, że można z nich zrobić kwietniki.
A ty jesteś pojebana.
Trzymajcie się bardzo ciepło, serdecznie.
Znaczy...
Kochamy was. Love, Pepsi, bye.
Bye, bye.
To chyba ta sama kolekcja.
O Boże!
No.
To jest cudo. To są buty, które będą przedmiotem wygranej. Która by nosiła? Który by nosił?